Co? Psi Patrol znów tu jest? Jak? Skąd? Nieważne. Nasz koci festiwal i tak będzie najlepszy. I Psi Patrol nas nie powstrzyma. Bo słyszeliście o naszym festiwalu, prawda, Psi Patrolu? Może zrobię trochę głośniej.
Ale głośno! Pieski, do sterowca. Tylko tak możemy ich powstrzymać. Ruszamy! Bardzo dobrze.
Nie złapiecie mnie!
O nie! Pan Humdinger nam ucieka! Znowu! Za tym sterowcem!
Sterowiec się rusza. Ruszamy za nim. Bardzo dobrze.
Polecę helikopterem i spróbuję dosięgnąć kabla.
Wybierz pieska.
Rubble! Chase! Marshall! Tracker! Sky! Złapałam cię!
Bardzo dobrze.
Haha! Myślicie, że mnie pokonacie, Psi Patrolu?
Znowu odlatuję!
Sterowiec nie może uciec. Musicie go gonić, pieski. Burmistrz Humdinger odlatuje. Ruszajcie za sterowcem. Bardzo dobrze. Wiecie, co macie robić, pieski. Everest, użyj chwytaka, żeby wyciągnąć kabel z głośnika.
Pora wyciągnąć burmistrzowi wtyczkę.
Wybierz pieska.
Rocky! Zuma!
Everest! Pora na wielki chwytak!
Bardzo dobrze.
Nareszcie w górach nastała cisza i spokój.
Ojej, ktoś wyłączył głośniki? Nieważne, i tak już tu skończyliśmy, kociaki. Wszyscy na tej górze słyszeli o naszym festiwalu. Poczekajcie na to, co stanie się teraz, psi patrolu. <laughs>
Może udało się panu znów uciec, panie Humdinger. Ale zostawił pan tutaj jeden z naszych plakatów.
Ten plakat leży tam. Musicie go podnieść, pieski. Bardzo dobrze.
Tak! Odzyskaliśmy kolejny plakat! Dobra robota, przyjaciele!
Udało nam się odzyskać plakat Pieski ratują święta. Użyj go na festiwalu, żeby przejść misję Pieski ratują święta. Pieski! Wzywa nas księżniczka Psiego Burga.
Psi Patrolu! Coś bardzo dziwnego dzieje się w Psimburgu. Dziwny fioletowy sterowiec pojawił się nad królestwem. Potem zgasły światła w całym mieście. Potrzebujemy pomocy.
Zbiórka w patrolowcu. Bardzo dobrze. Dobrze, Psi Patrolu, ruszamy do Psiego Burga. Misja wykonana. Teraz możesz podróżować do nowych miejsc patrolowcem.